Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj jesteśmy w terenie, gdzie jesteśmy na targach w Poznaniu, targi P G A dwa tysiące dwadzieścia cztery. Za chwilę wejdziemy do środka. Już byliśmy troszeczkę się rozejrzeć, bo nie mamy żadnego planu budynku. <laughs> Samolot właśnie leci, więc dźwiękiem może być dzisiaj bardzo kiepsko, tylko że właśnie niedaleko jest lotnisko, e, samoloty, e, w środku jest bardzo głośno, e, mam krawaciaka, zobaczymy, jak to będzie z dźwiękiem, mam nadzieję, że e, nie będzie tak źle. No i wchodzimy do środka, zobaczymy, co pokażę Wam po kolei, co jest w środku, no i sobie ocenicie sami, czy warto było przyjść, czy lepiej było zostać w domu i obejrzeć ten film. To lecimy. Na sam początek mamy jakieś słodycze, możecie zobaczyć z jednej i z drugiej strony, my już byliśmy wcześniej, lizaki w najróżniejszych kształtach. Nie wiem, czy to są jakieś tradycyjne wypieki, czy jakaś firma, tutaj nie ma żadnego loga ani niczego takiego. Od wyboru do koloru, postacie z bajek. Z drugiej strony mamy żelki, nie wiem, czy będziemy przechodzić, możemy przejść w sumie, zobaczyć. Tutaj od kuchni, tutaj mamy jakieś żelki, ale tu jest też stoisko, które bardziej mnie zainteresowało. Zobaczcie, tutaj mamy takie rzeczy robione z drewna, to jest akurat safe. Tutaj mamy jakieś samoloty, cepeliny, różnego rodzaju gry i zabawy. I tutaj to wszystko jest zrobione ze sklejki wycięte i to się składa samodzielnie. I z tego, co zdążyłem się zorientować, to jest to sprzedawane w różnych tutaj zestawach. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Naprawdę bardzo fajne konstrukcje. Zobaczcie, tutaj mamy więcej wystawionych i tutaj są już one gotowe, możecie sobie kupić. Tu na przykład Fiata mamy sto dwadzieścia sześć P. Zobaczcie, naprawdę bardzo fajna zabawka. On jest tutaj, z tego co już się zorientowałem, w pełni tu otwierany. Możemy sobie drzwi otworzyć, zajrzeć do środka, maskę. Bardzo fajnie to wygląda. Cena pięćdziesiąt złotych i on jest sprzedawany tutaj, o, zobaczcie, w takich opakowaniach do złożenia. Z tego co pani mówiła, to się składa bez żadnego kleju. I każdy tutaj z tych modeli możecie sobie złożyć na przykład właśnie tak jak klocki Lego, bez używania kleju. Zobaczcie na przykład tutaj, to jest też bardzo fajne. Widać wszystkie szczegóły. Mega fajnie jest to odwzorowane. Koła oczywiście się kręcą, tutaj z tyłu też zapasowe, no fajnie to wygląda. I to wszystko jest zrobione ze sklejki wycinanej laserowo. Jak przejdziemy dalej, to zobaczcie, tutaj mamy też różnego rodzaju pistolety, rewolwery i tutaj już się zdążyłem zorientować, że one działają, tak? Możemy sobie założyć gumkę. Mogłaby Pani założyć?
Oczywiście, pewnie.
Zaraz sobie zobaczymy.
On jest aż sześciostrzałowy, ten tutaj.
Sześć gumek możemy sobie założyć, tam jest tarcza i możemy sobie do tarczy postrzelać.
Bardzo proszę, może pan sobie spróbować.
O.
Za każdym razem idzie o jedno do góry, o jeden ząbek, nie?
Dobra, zobaczcie, tutaj za każdym razem przechodzimy o jeden ząbek, czyli możemy sześć gumek sobie założyć. O, widzicie tutaj w ten sposób.
Także bardzo fajna zabawka. A tam jest jakiś mechanizm w środku, czy to jest...
Tak, jest mechanizm na taką sprężynkę.
Aha, na sprężynkę. I to wszystko jest w zestawie, tak?
Wszystko jest w zestawie, składa się samodzielnie, tak jak Lego, bez użycia kleju.
Aha. I instrukcja do złożenia też jest w opakowaniu.
Po prostu wy... Oczywiście, krok po kroku wszystko jest.
A jaka cena?
sto złotych, zarówno rewolwer, jak i ten tutaj golf.
Każdy, tak? A strzelba?
Strzelba jest droższa, kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, a ten A K dwieście.
A można zobaczyć strzelbę? I ona też strzela, czy nie?
Oczywiście, tylko że strzelba przez nasze dzieci targowe wydaje mi się, że jest już lekko do naprawy, więc strzelba chyba...
E, aha, dobra. Ale ona też strzela, tak?
Tak, tak, wszystkie bronie drewniane strzelają na główkę receptury.
Aha. No i tutaj mamy najróżniejsze też pojazdy, zegar nawet, o, bardzo fajny zegar, sowa. Zobacz tutaj tego smoka. Patrz, jaki, ja go nie widziałem wcześniej, bo za niski jestem. Ale smok też konkretny. Mega fajnie to wygląda. Małe lucky bagi, czyli tutaj mamy jakieś mystery boxy, coś takiego. Cena jednego siedemdziesiąt złotych, dwie sto złotych. O, tutaj jest, w środku znajdziesz od czterech do pięciu gadżetów, takich jak naklejki, plakaty, zawieszki do kluczy. O. Także coś takiego można sobie kupić. O, tu podkładki jeszcze są, zobaczmy. Także dla każdego coś się znajdzie, czy podkładki, czy jakieś właśnie... A tutaj co, mamy jakieś akcesoria. A, rzeczywiście zegarki to są. Patrz, zegarki, ale to jest mega fajne. Ha. Nie no, to jest naprawdę świetne. Patrzcie, Zelda. Mega fajne. I tu mamy zawieszkę, no dobre. Dobra, to co, lecimy dalej. Lecimy tam na główną halę, pawilon piąty, sektor F. O. Tutaj mamy stanowisko z różnego rodzaju figurkami, ale patrzcie, nawet o, Dragon Ball Sparking Zero, zobacz. Tak, na P S pięć. O, Astro, czyli tutaj mamy konsolę P S pięć. Można sobie zagrać na P S pięć. Dobra, to idziemy tutaj może, nie? Tutaj zaczynają się y, game zony, strefy gier. E, tutaj mamy przez R T V Euro A G D, Samsung. A zobaczmy, czy coś Samsunga ciekawego będzie. Tu mamy S dziesięć Ultra, to jest najnowszy tablet od Samsunga. Ale to rzeczywiście jest kawał tabletu, to jest, nie wiem, czternaście cali? To jest czternaście cali bodajże, ale to jest kawał tabletu, w ogóle mega ogromny on jest. To już bardziej jak laptop, ale fajny, bo jest cienki, taki smukły jest, lekki jest bardzo.
O, wygląda kozacko.
Pokaż tył.
Z tyłu mamy dwie kamerki. No a tu mamy standardowo smartfony Samsunga, tutaj Z Flip sześć, tutaj Fold z drugiej strony. Można sobie zobaczyć, podejść, wziąć w rękę. Teraz z tego, co się orientuję, to ten Fold sześć Ultra wychodzi, nie? Który ma być bardziej dopracowany, niby smuklejszy i bardziej poszerzony. Można sobie zobaczyć Folda, Flipa, Z Flip sześć.
Bardzo ważna informacja, bo może zdarzyć się, że
Tak, no można się zapisać na turnieje, tam był turniej w C S A, Fortnite'a. Co kawałek są jakieś stanowiska gamingowe, o tak jak tutaj na przykład po lewej. I każde stanowisko jest sponsorowane przez inny sklep, inną firmę, tutaj akurat Komputronik, tam gdzieś Media Expert, R T V Euro A G D. Tutaj najróżniejsze konstrukcje
Zaraz, co?
obudowy komputerowe, zobaczcie, to jak kozacko wyglądają.
Tego nie wiesz.
Tutaj mamy, mega dobrze to wygląda, nie?
Magia, miecz, smoki?
To kawał, kawał obudowy.
Ten smok przegiął pałę goryczy. Nie.
A ciekawe jak z chłodzeniem, bo tutaj mamy chłodnicę, ciekawe jak to z chłodzeniem, czy nie ma problemu z odprowadzaniem ciepła, nie?
Czarę przelał. Jasne, tak. Ja sobie już odstawię teraz. Jakieś interludium muzyczne w tym czasie.
Główna postać mężczyzna, oryginalnie nie z gry.
O, właśnie widzę, że kamerka nas nagrywa. Wszystkie moje nieśmieszne żarty. Walczy bronią białą. Tak.
O, tutaj mamy Dark Project. Tutaj mamy pokój specjalny, gdzie możemy sobie zobaczyć klawiatury, jak one brzmią. Jest to pokój wyciszony. W środku są klawiatury. Za chwilę zobaczymy, jak one wyglądają, jak one brzmią. To możemy, możemy sobie wejść, zobaczyć.
Tutaj zaczynam jest.
Poczekamy, jak się miejsce zwolni i sobie na spokojnie wejdziemy, nie?
Zapraszam też panowie do środka.
No właśnie czekamy, jak się miejsce zwolni, żeby sobie nagrać, na spokojnie zobaczyć.
Dobra, pewnie, pewnie dobry pomysł, bo efekt jest
No właśnie, bo już widzieliśmy te klawiatury wcześniej, są mega ciężkie w ogóle, nie?
solidny na pewno. Yy, no, jakość do ceny jest na poziomie bardzo wysokim, uważam. A jestem casualem, że tak powiem.
Aha. A to pan tutaj e, współpracuje też, czy jak? Czy...
Szczerze powiedziawszy, ja się znalazłem tu przypadkiem.
Aha.
Moja partnerka jest hostessą, a ja przyjechałem sobie pooglądać, trochę czasu spędzić, ewentualnie coś pomóc.
A tak wyszło, że no, co nieco wiem o tych klawiaturach, więc pomagam chłopakom też.
Aha, a może pan coś opowiedzieć o nich? No, no właśnie, no może niech pan coś opowie na temat tych właśnie klawiatur.
Co mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o tę jakość, no to sam właściciel firmy bierze udział w procesie produkcji. Właściciel jest geekiem komputerowym, a klawiatury są jego konikiem. Także on przykłada bardzo dużą uwagę do tego, co się dzieje. Kilka modeli jest w ogóle całkowicie jego produkcji. I to pomieszczenie umożliwia sprawdzenie, jak jest cicho. Ja mogę tak pół żartem, pół serio powiedzieć. Lubię sobie pograć często po godzinie dwudziestej drugiej i ze strony mojej dziewczyny zawsze były komentarze: dobra, weź sobie, daj już spokój, bo klikasz, hałasujesz.
No tak, bo to jednak klawiatura mechaniczna to trochę hałasu jednak jest, nie?
Odkąd mam... Tak, tak. A to mimo mechaniki, mimo tego, że klawiatura jest mechaniczna, jest spokój. Już nie ma tego problemu.
No właśnie, to jest, to jest mega ważne też.
Także
A jak jeżeli chodzi o switche, jakie tutaj są użyte? Na przykład jakieś e, autorskie czy ogólnodostępne?
na pewno są dżemy. Tutaj więcej powiedzą wam panowie, którzy też sprzedają te klawiatury, jeśli chodzi o specyfikację techniczną. Ale no w tych przy sprzedażach, sprzedaży są dżemy. Nie wiem dokładnie, czy one też zostały stworzone tutaj w firmie, ale to mówię, chłopaki za rogiem wam więcej powiedzą.
Mhm. Aha, dobra. Dobra, to my sobie zobaczymy. Dziękujemy panu bardzo.
Proszę bardzo.
Nie wiem, co będzie słychać, ale może przyłożę mikrofon.
Zapłótnia, sytuacja.
W ogóle kawał klawiatury, nie?
No.
Tak staram się przyłożyć ten mikrofon, żeby było... To i tak jest głośno, ale to mega wycisza te pianki w ogóle mega wyciszają, nie?
Ale i tak jest głośno, nie? Mimo że...
No i tak w pomieszczeniu jest głośno, ale i tak dużo to wycisza. No feeling jest mega fajny, naprawdę. Uczucie mega. Bo jakie one są takie mięciutkie. Bardzo, nie? W ogóle te klawiatury są strasznie ciężkie. Nie wiem, ile ona waży, ale no ze spokojem kilogram waży. Dodatkowo tu mamy o jakieś te stopki, dzięki czemu ona jest tam pochylona troszeczkę, ale one są wykonane z tego, co już się zorientowaliśmy, z aluminium w stu procentach, ale są tak mega ciężkie, że naprawdę szok, nie? Nie wiem, czy każda jest taka ciężka. No ta, ta jest lżejsza, nie? Ale ta, ta to z półtorej kilograma waży. No jest, no zobacz, ta to jest tak ciężka, że szok. <laughs> Zobacz. Nie? To są w ogóle mega ciężkie. Z biurka na pewno się nie ruszą i nie spadną, nie?
Może o to chodzi, nie? Żeby nie jeździła.
Może o to chodzi, no ale mega, mega ciężkie. W ogóle fajnie, fajnie wyglądają. I naprawdę są mega ciche. Tu możemy zdjąć keycapa. Udało się zdjąć keycapa. Tu mamy switche, nie wiem jakie to są. One są takie żółto-brązowe, przezroczyste, nie wiem. Są jakieś pewnie też autorskie, może się dowiemy coś.
Co mnie ciekawi, co musimy koniecznie zobaczyć, czyli oświetlenie. Mega. To nie wiedziałem, że to będzie, ale możemy sobie zobaczyć. Zobaczcie, tutaj jest, tu mamy zrobiony jakby taki gaming room. Tu jest strasznie głośno, bo tu jest, wszędzie są głośniki. Nie wiem, czy będzie coś słychać, ale zobaczcie, to jest to, jest to oświetlenie yy, Movie, to jest oświetlenie, które możecie sobie dostosowywać. One są łączone tutaj ze sobą, te panele. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy wystawione chyba wszystkie, jakie są dostępne. Yy, Z tej strony z tyłu jest kurtyna LEDowa. I kurtynę, nie wiem, czy ją będzie dobrze widać, kurtyna L E D, którą możemy programować, z tego co mi wiadomo, e, możemy sobie ustawić dowolną jakąś tam aranżację. No, nie widać, bo małe, małe pomieszczenie. Dobra, idziemy dalej, bo to jest tak głośno, że nie mogę wytrzymać. O, zobaczcie tutaj. Tu mamy, możemy sobie pojeździć. Przepraszam. Tutaj mamy, chodź tutaj zobaczymy. Trzy stanowiska. E, możemy sobie na symulatorach pojeździć troszeczkę. Wszystkie trzy są oblegane, tu podejrzewam, taka kolejka jest do tych, więc raczej nie będziemy się tutaj pchać, nie będziemy też czasu tracić. Ale możemy sobie specjalne konstrukcje, widzę, stworzone do symulatorów, można sobie pojeździć, pobawić się. Także jest co robić na tych targach. Tutaj w środku jest normalnie pełnoprawny P C. Fajnie to wygląda. Tu zresztą widać chłodzenie boksowe jakieś, czyli podejrzewam, że szału nie ma, jeżeli chodzi o parametry, ale wygląda naprawdę kozacko. Takiego kompa sobie w pokoju postawić? Spoko. Ciekawe, gdzie on ma jakieś, gdzie on ma jakieś złącza. Tutaj nogami wychodzą, z tyłu wychodzą kable, ale to nie widać, bo jest tak fajnie zamaskowane. P C w stylu Fortnite'a. Customowe chłodzenie. Ale te wentylatory się w ogóle nie kręcą, nie? Na tym. To atrapa jest. <laughs> Idę grać. Tutaj mamy taki kącik, kawałek z automatami. Możemy sobie zagrać. Może o, tutaj, tu będzie lepiej widać. Miecze świetne, można sobie zobaczyć.
Tu mamy, o. O. Tutaj mamy, zobacz, miecz świetlny. Także każdy coś dla siebie znajdzie, on nawet dźwięki wydaje. Mamy port U S B do, do ładowania. No mega fajny, nie? A tutaj mamy tu port U S B do ładowania, tutaj go włączamy, podejrzewam. O, ten zgasł mi miecz, bo go wyłączyłem, patrzcie na to. Trzeba chwilę przytrzymać i nie chce się włączyć. O, także mega fajnie. Możemy zmienić kolor. Do tego mamy tutaj dźwięki, nie wiem czy słychać, ale mega fajny, nie? A teraz przechodzimy do retro strefy. Zobaczcie, to jest coś, co mnie naprawdę mega interesuje. W ogóle ile tutaj jest tego sprzętu retro, telewizory, konsole różnego rodzaju. Zobaczcie, kto nie grał w kaczki na przykład kiedyś na Pegasusie, o. No, tutaj mamy Atari, zobaczcie. Moja ulubiona gierka za czasów dzieciaka, to sobie może usiądę. To była moja ulubiona gierka. Go... Dobra, idziemy dalej zobaczyć. To była moja, jedna z moich naprawdę ulubionych gier. Godzinami w to grałem. Patrz tutaj co mamy. C sześćdziesiąt, C sześćdziesiąt cztery. Pac-Man. Atari z Pac-Manem.
No i myślę, że się sama to jest kwestia
Commodore nigdy nie miałem, zawsze chciałem mieć, pamiętam. Sega Mega Drive.
Zapominajmy o tym, że jakby w dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym
szesnastobitowa. Tutaj są marzenia wszystkich dzieci w Polsce z lat osiemdziesiątych. Tego nie znam. Tej konsoli nie znam.
Dobrze, Marcinie, mamy tutaj całkiem sporo gości.
Video Pack Computer nie znam, pierwsze widzę.
Ja bym chciał cię nieco wykorzystać.
Tu nawet klawiatura jest wbudowana. Nie znam te, tego systemu.
Marcin y, ma jeszcze trochę czasu, chętnie odpowie na wasze pytania. Czy ktoś takie pytanie chciałby zadać? O, świetnie, blisko osoby, ja jestem w szpilkach, więc nie będę się męczył za bardzo, super.
Także retro, retro strefa naprawdę fajna.
Cześć Marcin.
Tam mamy, widzę, tu mamy PlayStation dwa, Fata jeszcze, w wersji Fat.
Cześć, cześć.
Też spoko.
Jest
Nawet GameCube się znalazł tutaj.
ikonicznymi elementami cyberpunka, jakim są broń i pojazdy. I design tych elementów, jakby kładziemy na nie bardzo duży nacisk.
To jest chyba ten Be, to jest Be Quiet, ten nowy. Co? Ta buda jest konkretna. Ale biały Be Quiet lepiej wygląda.
No nie, nie zobaczyłam takiej rodzinie.
Zobacz, tutaj mamy fotel gamingowy z wentylatorem na plecach. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Patrzcie na to. Normalnie mamy wentylator z tyłu. Tu, tutaj. Wentylator R G B. A czy jakoś nie czuję go jakoś za specjalnie na plecach. Dlatego poduszka pod lędźwie, ale jakoś tak ja nie lubię. Możemy sobie odkręcić te śrubki, już widzę, i się do niego dostać. I w razie czego to go możemy wymienić, jakby coś się z nim stało. Ale ciekawe, jak on jest zasilany, bo tu żadnego przewodu nie widzę. O, a tutaj, patrzcie tu, tu mamy panel sterowania. I co tu możemy zrobić? Tu możemy go włączyć bądź wyłączyć. Tu chyba mamy moc wentylatora. Albo jaśniej, ciemniej. Tu się R G B zmienia, widzę. A tutaj pewnie moc wentylatora. Ale jak to jest zasilane? Pojęcia nie mam. Tu, tu jest akumulator, power bank. A, tu powerbankiem jest zasilany. No fajna opcja. Czy nie wiem jak na dłuższą metę, ale ciekawe rozwiązanie. Ciekawe, czy taki powerbank jest w zestawie w ogóle. Trzeba go dokupić osobno, nie? Bo to jest jakiś kanion. Ciekawe, czy trzeba go dokupić osobno, czy on jest w zestawie. Teraz nie umiem tego schować z powrotem.
Mamy specjalną klapkę, żeby to zamknąć. Siedzi. Widok z góry, panorama, rzut na całą halę. No jest tutaj tego sporo, naprawdę.